Witajcie kochani z mojego zimowego lasu. Właściwie to miałam nie nagrywać, ale jak tu się nie podzielić taką piękną zimą. Przez okno to wyglądało dosyć strasznie, bo wiatr, zamieć, ale całkiem przyjemnie się spaceruje. No więc taka refleksja na dziś. Nie wiem, czy ta zauważyliście, dałam dzisiaj bardzo taki nostalgiczny wiersz pod tytułem Poduszka na filmiku jest wgrany. Wiersz ten powstał w dniu, a właściwie pewnego wieczora, kiedy wróciliśmy z wizyty u mojego umierającego wujka i wiedziałam, że widzieliśmy się ostatni raz. A potem jeszcze poprztykaliśmy się z mężem wieczorem. No i tak zdałam sobie sprawę z tego, że została mi jedynie poduszka do wypłakania się. I czasami do niego wracam właśnie w takich momentach, kiedy to są te momenty, o których pisze cioteczka Maria, że chce się płakać, a właściwie no nie ma jak. I pomimo, że psychologia i cioteczka Maria, która jak wiecie jest <clears throat> najlepszym psychologiem, radzą, żeby nie wstrzymywać cisnących się łez, bo każda taka wstrzymana łza odkłada się w ciele, żeby później wybuchnąć czym innym. I to są właśnie takie momenty, że ta gula w gardle stoi, ale nie, bo, bo coś tam, bo mężowi będzie przykro, bo będę miała zapuchnięte oczy. I nie doszłam jeszcze w życiu do tego momentu, żeby po prostu iść i płakać. Chociaż tak naprawdę nie wiem dlaczego, ale no bywają takie momenty. Bo mi łzy zamarzną na policzkach na przykład. Zawsze jest jakieś bo. Także przyznaję wam się, że do tego, do tej umiejętności jeszcze nie doszłam. No i tak dzielę się z wami tym moim smuteczkiem, który gdzieś tam mnie ogarnia od rana. I idąc właśnie zastanawiam się skąd, skąd on się wziął. Początek roku zawsze jest dla mnie trudny z pewnych względów. Trudny emocjonalnie do przeżycia.
E, ale też e, przyszły wtorek właśnie chcę poświęcić takiemu dzieleniu się, z czym wchodzimy w nowy rok. I właśnie ten też idąc myślę o tym, z czym ja wchodzę w nowy rok i stale mi się ten motyw przewija, że właśnie no, tego zaufania i tej takiej, takiemu poczuciu, że idąc przez życie chcemy ciągle coś na własną rękę. Ciągle mamy jakieś skoki na boki, bo my wiemy najlepiej, bo my potrafimy. A potem przychodzi taki moment pokory, że jednak nie, że nie jest to od nas zależne, że tak naprawdę wczoraj zastanawiałam się, bo też przychodzi taki moment, jaki to wszystko ma sens, co robię, że jestem taka nadaktywna. Niektórzy nawet mi to zarzucają. I też się nieraz zastanawiam, jaki to ma sens. Ale to lubię. I dzisiaj sobie pomyślałam, że chcę popracować nad tym, żeby robić to, co lubię i tyle. I nie spinać się, co to ma wnieść do świata, do życia innych ludzi. Po prostu robić. Robić to, co kocham. Nawet wczoraj się zastanawiałam nad tym, bo jak wiecie, gdzieś tam próbuję te moje chusty, misie reklamować, bo jest to też jakiś sposób do, do tego, żeby zbierać środki na kolejne książki. I zastanawiałam się nad tym, wiecie, czy gdybym wygrała w lotto, czy ja dalej robiłabym misie i chusty. <laughs> No i oczywiście dalej bym robiła, dlatego że to jest dla mnie też taka forma medytacji. Takiego siedzenia samej z sobą, bo ja kiedy robię to albo oglądam jakiś wartościowy film jednym okiem, albo słucham czegoś mądrego, albo po prostu siedzę w ciszy. Więc no mimo tego miliona czy dwóch wygranych, hipotetycznie, i tak bym to robiła dalej, więc taka jest moja misja, takie jest moje powołanie i takie, takie jest moje przeznaczenie tu na ziemi. A co z tym się będzie działo dalej, z moim rękodziełem i z moimi książkami? No to właściwie sam Pan Bóg tylko wie. I, i właśnie w ten rok wchodzę z takim postanowieniem, żeby robić to, co kocham i zaufać, że będzie tak, jak ma być. To już Wam trochę zdradziłam przed wtorkiem, ale takie są moje właśnie postanowienia.
I dzisiejsze refleksje. I, i już mi trochę lepiej, jak się z wami podzieliłam tym moim smuteczkiem i moimi wątpliwościami. I jeszcze jeden taki wniosek. I też znowu zacytuję cioteczkę Marię, bo ona jest niezastąpiona. Czy ja e, muszę się troszkę przestawić z nadawania na odbiór, bo mam takie wrażenie, że weszłam w ten rok zupełnie pusta. E, w sensie takim, że e, wypstrykałam się z wszystkiego, co miałam e, dla świata, dla ludzi, dla was. I to jest piękne. Natomiast zapomniałam o tym, że z pustego i Salomon nie naleje. I gdzieś nagle odzywa się ta tęsknota taka, że w końcu ja też chciałabym coś dostać. Chciałabym coś otrzymać. Chciałabym otrzymać dobre słowo, chciałabym otrzymać e, jakąś taką pełnię e, czegoś dobrego, dobrej energii, dobrych myśli, żeby się tym napełnić. Ja wiem, ja dostaję od was masę, masę pięknych wiadomości, masę pięknych recenzji książki, o które nie przestanę was prosić, bo to jest naprawdę budujące, więc jeżeli przeczytaliście nową i ostatnią część serii Uśpione Niebo, to bardzo was proszę, dzielcie się tym, bo dla mnie to jest jak chleb, jak powietrze. Nie zatrzymujcie tego dla siebie, bo właśnie to są takie rzeczy, którymi się karmię, żeby potem podawać dalej. I mam taki bardzo, bardzo wielki niedosyt. I stąd też moja decyzja właśnie o wyjeździe na odosobnienie. Stąd moja decyzja o, o takim odsunięciu się od tego ciągłego dawania, od tego ciągłego eksploatowania się, żeby troszkę, troszkę napełnić siebie, swoje serce i swoją duszę, żeby potem móc robić dalej to, co kocham, dzielić się i rozdawać na lewo i prawo. Bo póki co to czuję się naprawdę taka, wiecie, troszkę, troszkę wyeksploatowana. Dbajcie o siebie i też pamiętajcie o zachowaniu tej równowagi, żeby, żeby nie wypstrykać się tak do końca. Zresztą niektórym z wam wysyłałam list taki do kobiety o, o tym szanowaniu swojej energii, a sama jakoś o tym chyba zapomniałam. Wszystkiego dobrego na tą niedzielę, tak? Bo to dzisiaj jest niedziela po święcie. I do wtorku, kochani moi.